Siemanko, z tej strony Tiniek i dzisiaj będziemy rozpakowywać kolejne saszetki Star Wars Perspective S. Ciekawe, czy dziś zdobędziemy jakiś autograf lub jakiegoś medaliona. Ciort wie. No dobra, tniemy pierwszą pakę. Bum, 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 bum. A, przepraszam, zapomniałbym się przywitać. Tu jest nasz nowy, nowy kolega. Szkieletor, bezimienny. Ale za to ma coś takiego. O, o, o. <laughs> Tarararara. O, zaczynamy od powtóreczki. No, tego raczej nie mam. O, coś mnie światełko szaleje. Dengar. Koleś z kocem. Tego kojarzymy. Też już był. R dwa D dwa. Czy co jest tego? trzy P O też już niestety mamy. Ten pan ten chyba już jest u nas. A to, o, imperialny robot, który był w, na tej planecie, wystrzelony na tą planetę, na planety w całym układzie, żeby znaleźć rebeliantów. Jedziemy z kolejną paczuszką. Jak na razie bez większych emocji. Ale może wszystko się zmieni. Może. Jeśli uda mi się wyjąć kartę. I... I... Dobra, mamy kolesia, który strzela z Gwiazdy ze Śmierci. Mamy typa z dziwacznym owłosieniem na ryju. Mamy... No, tego też już tam mieliśmy. Leja. Księżniczko Leja. Jaka młoda duba. Też już chyba był. No i proszę bardzo. Rebel Training. Coś to jest z Gwiazdą Śmierci związane. To tam z tyłu takiego to. Czekaj, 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 czekaj. Muszę zobaczyć, jakich wymiarów jest Leja. Metr pięćdziesiąt dwa. Mógłbym sobie ją pod pachę schować. czterdzieści dziewięć kilo, ja pitole. Kurdupel. Bi, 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 bi. Saszetka numer trzy. Weźcie mi są te śmieci.
I Han Solo. Je, je, je. Boba Fiut, y, Fett, przepraszam. Obi-Wan. Pilot myśliwca. Trafiam w kamerę. C trzy P O świecący. O, to fajne. I General Rieekan. I trzydzieści tysięcy. Nie pamiętam, jak ten ta ich waluta się nazywała. Szkielet chyba też nie jest zbyt zadowolony. Zrus. Po, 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 po. Leci, leci, leci. Wylatuje i kolejny Lord Vader. I G S S czy osiem osiem? osiem osiem. Moja ślepa. Koleś źle wycięty w Photoshopie. Tego to już mam ze cztery. Luke Skywalker pilotem. Jedyneczka. Proszę, i to świecąca. Ale wygar. Ciągle mam wrażenie, że nie trafiam w kamerę. Może nie trafiam. Sorry. No i tutaj pana tego. Właśnie. A pokażcie Luke'a Skywalkera. Jakie ma tam statystyki. Metr siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt siedem kilo. Tatooine. No dobra. Lecimy dalej. Bo. Wycinamy, wyrywamy. Hmm, hmm, hmm. Tego to już, kurczę, mam chyba wszystkie po trzy razy. Tego pana też już widzieliśmy. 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 Nie, tego pana nie widzieliśmy. Na pewno, na pewno nie świecącego. Miecz świetny. The Force is with us. Are you? Ja, ja. Oj, tniemy dalej. Oh fuck. Wydawało mi się, że kartę przyciąłem. Się okaże, że upierdzieliłem kartę z autografem. To jest moje szczęście. No szczęście nie. O, jakiś Forlum. No to, to nie, to jest Tytus Romek i Atomek. Nieogolona wersja Obi-Wana Kenobiego. Świecący niedobry pan. Stormtroopers. Fajne.
No jak, dajcie autograf jakiś, no. Jeden. Ale ten taki naj, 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 najfajniejszy. Łoki szarmancki wąsik. Hendra, bla, bla, bla. Ty już tu się nie pokazuj więcej. O! Ver, Vader killuje kolesia. Tytus Romek i Atomek. I świecący Tytus Romek i Atomek. No ja pitole. Boba, Boba Fett. Agenci Imperium. Są jakieś te? Nie wiem, co to jest. Chyba na, na tych z Imperium jest list gończy, a na rebeliantów, znaczy na rebeliantów list gończy, a na tych takie coś. Takie mi się, takie mi się zdaje. Pan z brzydkim wąsikiem. R trzy P O. Ponownie. Ten pan ponownie. Ten pan ponownie. R dwa D dwa świecący, chociaż to fajne. I Rebel Training. Po, po, poru, po, po, poru. Rozpakowujemy, rozpakowujemy. Tych folii niedługo będę miał kilogramów kilka. O, to ta, jak ona się nazywała? Mon Mothma. Montchma. Robal. Pilot. Tytus. Świeciak. I Ninja. <laughs> Royal Guards. Straż Królewska jakaś. No i ostatnia. Last but not least, jak to mówią niepolscy youtuberzy. Ten nie jest fajny. Coś tam się świeci, chociaż to dobre. Do, do, do. Koleś źle wycięty. Tam jakiś tam szefuncio. Lord Vader. Darth Vader. Świecący się brzydal. <gasps> Leia Wanted. Tak, ja chcę ją. Wanted, wanted. No dobra, to podsumowanie. Góra kart. Jak zwykle nieułożona. Powtórek w pizdu i ciut ciut. No i co mogę powiedzieć? Zapraszam do kolejnego odcinka. Dzięki, na razie, cześć.